Siemanko, tutaj BoBiX, a to jest Enemy Front, jak widzimy. Tak, gierka wyszła niedawno, więc funkielnówka nieśmigana nowa. Dobra, bez zbędnego pitolenia zaczynamy rozgryweczkę. Jeden gracz. Kampania. Nowa gra. Tak. Dobra. I łatwy. No, bo żeby nie było za dużo. Cutscenka.
Tu mówi Warszawa. Warszawa wzywa wszystkie wolne narody. Nazywam się Robert Hawkins i jestem amerykańskim korespondentem wojennym nadającym z samego serca oblężonej Warszawy. Zaraz opowiem wam historię. Historię zwyczajnych mężczyzn i kobiet z całej Europy, którzy stawili czoła nazistowskiej tyranii. 4 ostatnie lata spędziłem z niezwykłymi ludźmi, z cywilami, z żołnierzami armii podziemnej. Żyłem z nimi. Walczyłem z nimi. I widziałem, jakie ofiary gotowi są ponieść. Dokumentowałem ich losy, by wam o nich opowiedzieć.
To historia ruchu oporu.
Ruch oporu! Tak, pięknie, ładnie. Dobra, zaczynamy.
Tak źle!
Grafika piękna, gram na małych wymaganiach.
Musimy wracać na barykadę!
Dobra, nowy cel, atakuj! Dobra, przetrwaj atak. Ja nie przetrwam.
Musimy pomóc!
Patrzcie, chodźcie, no.
Musimy utrzymać linię!
Gdzie jesteśmy?
Nadchodzą!
A. Dobra, dobra.
Hawkins na barykadę! Zabij wszystko, co się rusza!
Zwierząt nie wolno bić. Tam jest! Stru, tu, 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 tu! O kuźwa, dostałem. Nie jestem ranny, tutaj szybko. Pyk, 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 chodź za swój mur. Przeładowywujemy. Lecimy. Pięknie. Dostał raz.
Posiłki!
Kierwa. Nie widzę ich, no to za cię... Dobra, jeden. Kolejny zdjęty. Leży. Umarł.
Dłużej tej pozycji!
Dobra. Co mnie przesuwasz? Aha, okej. Dobra, lecimy. Dawaj, szybko. Fuck.
Wiesz, jak oszukać śmierć, mój przyjacielu. I świetnie posługujesz się bronią, jak nagryzi piórka.
Co jesteś gryził?
Spędziłem trochę czasu w Hiszpanii. To było w 38. No i we Francji.
Pośpiesz się, Hawkins, nie mamy całego dnia.
Dobra, otwieraj, szybko. Idź. Ja wbijam pierwszy. Gdzie mi się pchasz? Dobra, złaź szybciej, żebym ci tego nie nadeptał na głowę. Tylko uważaj, bo tam w kupę wdepłem i może ci śmierdzić.
Tędy! Głosy z podziemi, co?
Przeszukałeś moje rzeczy?
Oczywiście.
Tak.
Piszesz o ruchu oporu?
Ja po prostu zapisuję swoje myśli. Właściwie to tylko obserwacje.
Śmierdzi w tych kanałach.
Słowa mogą stać się bronią w każdych rękach. Pamiętaj o tym, rejestrując swoje obserwacje.
To ojczyzna mojej matki. Nie zapominam o tym ani na chwilę.
Haha, to dobrze.
Śmierdzi w tych kanałach. Prowadź, ziomuś. No chadzaj ze mną szybciej. Daj z tobą. Śmierdzi tu. Masakra. O, co się stanie? Zawsze jak jest znak zapisywania, coś się dzieje. Okej.
O.
Kozera, Hawkins, spóźniliście się.
Nasz grafik nie uwzględniał spotkań z Niemcami. Lepiej późno niż wcale.
To typowe dla polityki waszego prezydenta Roosevelta, czyż nie? Dobra, mamy zająć Kościół Świętego Krzyża. Zaskoczymy hitlerowców, atakując z dwóch kierunków. Piszecie się na tę akcję?
Jak najbardziej. Mogę zabrać ze sobą Hawkinsa?
Nie. Dla niego mam inne zadanie.
Fuck.
Żeby zaskoczyć obrońców w kościele, musimy zaatakować przynajmniej z dwóch kierunków.
Zobaczę, co da się zrobić.
Ten tunel zaprowadzi cię w pobliże szkoły. A tym najszybciej dojdziesz do posterunku. Wyposażenie dostaniesz tam, u Kowalskiego. I powodzenia.
Widzimy się później.
Jak przeżyję.
Kozera, weź kilku ludzi i zatrzymaj ten konwój. Nie możesz pozwolić, żeby tu dotarli.
Masz to jak w banku. Wy dwaj idziecie ze mną. Ruszamy! Tak jest!
Który wolisz?
Ten na dole. Mogę wygrać po środku? O, lewy, albo prawy. Co to jest? Ten.
Tak myślałem, nie rozczarujesz się.
No zobaczymy. Dobra. Posuń się. Amunicja. I co, który kanał? Tunel do składu, ten do szkoły, ta? Do aresztu. Nie, to do aresztu, żadnego nawet śledczego. Idź. Pójdę tędy. Twój ekwipunek jest pełny, co tam było? Nie, dobra. Fajna gierka, ma grafikę dobrą, jak na niskie wymagania praktycznie. To jest super. Nowy cel, weź ładunki wybuchowe i okej. Fuck. Jak tu? O, dobra. Tutaj trzeba powolutku. Okej. Jakie tam mam niby pójść, jak to są ludzie? Shit. Tak. Cichutko. O, fuck. Ej, ja tu kamień jak w tym? Nie no, w Far Cry'u albo, nie wiem, Sniper Elite? Właśnie braliście sobie Sniper Elite'a, bo V2 była właśnie za darmo. Bo można wyrwać. Ja wyrwałem, czekajcie, idę tędy może. Da się? Da się, fajna gierka. Jak widzicie, gram już z 8 minut, no dobra, mogę powiedzieć, że 10, bo tam przedtem trochę właśnie sobie patrzyłem. Czy ona mi w ogóle pójdzie. I fajnie, grafika, wszystko super. Dobra.
Przez okno? F. No F! Szybko! Chłopie, akcja jest, a ty się guzdrzesz. Dobra, jesteśmy w jakimś domu. Oh shit. Jak ja tam mam niby...
Identifiziere dich! Holt ihn euch!
Twój tata na Bahamach! Ja pizgam.
Ich sehe ihn!
Jaki sejm! Wujek Adolf mnie tutaj przysłał. Proszę mi się odsunąć, idź, biegnij szybko. Muszę wykonać swoje pilne zadanie.
Scheiße! Kann ihn jemand sehen?
Jakie gówno tam, no gówno śmierdzia. Te... No dopiero teraz! Dziękuję bardzo, że mi powiedzieliście! No dobra, przyda mi się, dobrze, że przynajmniej jest taka opcja. Oto hol.
Was zum?
<laughs> Jestem kretynem.
Ich sehe schon Gespenster.
Pięknie. O, to mogę ich brać tylko za... No fuck, jak mnie widziałeś, idź stąd, jesteś mi potrzebny! Jo. Szybko, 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 szybko. Jestem szukany, szukają mnie, dobra. Jeden tam pobiegł. Dobra, wszyscy biegną tam, <laughs> ale cioty, ale cioty. Dobra. To jest wojna! Umieraj! Faszystowska szmato, szujo jedna! Giń! O fuck! Nie, nie, nie będzie mi Niemiec pluł w twarz, ty chomie jeden! Masz pod... A, w pachę dostał. Ale jestem... Ciołek, dobra. Gdzie ja mam iść? Okej, na dół. A to mogę od razu biec, bym uciekł. Nie musiałbym... Ale fajnie, bo przy tym spoczynku myślałem, że jak przejdę z nich na legalu, to mnie zauważą, a tak to... Czujni są. Czy to jest jakaś lepsza broń? Nie. Biorę tą.
O. Otwórz panie drzwi, ale spokojnie. Nie trzaskaj tutaj! I odcinki będą tak po 15-20 minut, żeby to nie było za długo, ani za krótko i wam się jakoś fajnie to przynajmniej oglądało. Tak, okej. Kurde, fajna gierka, podoba mi się ona strasznie. Dobra, tam są ziomusie. Tam są, to pójdziemy tędy. Tutaj mnie wykrywa już jednego. Nie mogę tędy, nie. Okay. O, coś tam się... Co, coś się świeci. Shit. No idioto, nie widziałeś mnie przecież! Masz! Ja umrę tu. Granat jakiś, szybko, G czy coś! Ja pizgam tu nawet granatów w tej grze nie ma. Co to jest za wojna bez granatów? Jak ja bym miał tak walczyć, kurde, o jakąś niepodległość czy o coś, to uwierzcie mi, żebyśmy byli bez niepodległości. Wychyl się. Widzę cię przecież. Dobra. Jeden zdjęty! Żaden kontakt! Wolę przedłużacz! Kurwa! Was ist das? Ja! Idę tam zobaczyć, obczaić ten. Co to jest? O, malujemy. Polska walcząca, dziwki! Kuźwa, nie zmieniaj mi. Nie wiem, jak się przeładowywuje. Kuźwa. Gdzie tam jest?
Ich hab freies Schussfeld!
Hitlerowcu jeden. Tak was wujek Adolf szkolił, co? Ty strzelać nie potrafisz.
Pięknie. Wychyl się, no. No chodź. Wychyl się. Headshot! Pięknie! No ta gra mi się z minuty na minutę bardziej podoba. I tam ktoś niby jest, o jest. Dobra. Idę po naboje. I mamy granaty, wszystko jest, ale jestem szczęśliwy, jestem w... Ja, ładunki wybuchowe. Weź ładunki, okej. Ekwipunek jest pełny. Dobra, idziemy podłożyć ładunki. Nie no, pięknie mi się podoba. Tutaj. Nie, do kanałów, okej. Idziemy do mojej bazy. Oni są normalnie nieinteligentni, bo jak wiecie, jakby miałem na przykład był jakimś tam klawiszem czy kimś, to bym sobie zajrzał do tego kanału, co tam może być.
Mam materiały wybuchowe.
Świetnie. Kapralu, weźcie to i przygotujcie wszystko tam, gdzie ustalili.
Niewykonany wysłać magazyn z amunicji. Aha.
Tak jest!
No ale trudno. Dobra, idę do kaprala, powiedzieć mu, jak się tutaj sprawuje. Jestem początkowym żołnierzem. Aha, jeszcze drugi tunel. Mamy 16 minut. Okej, więc lecimy sobie już w kolejnym odcinku do tunelu. Z tunelem do aresztu. I tam wykonamy sobie kolejne zadania, które będą na pewno znowu super emocjonujące. I pamiętajcie, Polska zawsze wygra. Nieważne, czy to ja trzymam broń, czy wy, czy kto inny. Czy nawet porucznik ksiądz Mateusz z parafii. Tak, więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Myślę, że się podobało. Jeśli się podobało, to łapeczki w górę i piszcie komentarz jakiś, bo to mnie trochę motywuje. <laughs> Trochę. Więcej mi motywuje po prostu, jak piszecie, że na przykład, nie wiem, coś tam fajne, czy coś takiego. Więc piszcie mi, jeżeli też graliście w tą grę, to możecie mi dać jakieś małe porady. Nie wiem, jak szybciej strzelać z broni, jak się tutaj przeładowywuję, bo nie ogarniam. Dobra, już umiem. R. Jak we wszystkich strzelankach praktycznie. I tak, dobra. Więc to było na tyle, ja się z wami żegnam. Na razie, cześć! Pa, pa!
I'm about to revitalize that shit.